I witam Was w kolejnym odcinku, właściwie to już w ostatnim odcinku z pierwszej części gry Watchmen: The End is Nigh. Kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę, ścigamy bossa. Musimy mu wklepać, co nie będzie zbyt skomplikowane, ale to zobaczycie potem. Chyba nie będzie, bo ja tak gadam, na pier- za pierwszym razem mi poszło, ale potem...
Wow. Thunderboss moves deceptively well for a man of his size.
No właśnie nie ukrywam, że trochę dziwnie szybko biega. Idziemy za nim. No tutaj jeszcze nie będziemy z nim walczyć, spokojnie. Najpierw mamy w ogóle, co jest dla mnie trochę zaskoczeniem, najłatwiejszych przeciwników w grze.
For backup, huh?
Tych, co na początku mieliśmy samym praktycznie. Trochę to dla mnie dziwne, nie ukrywam. Spodziewałem się trochę czegoś trudniejszego. No. Już. Idziemy za nim dalej. Wezmę sobie tego łoma. Z nimi to akurat będzie mi trochę lepiej sobie radził. Idę tam. Niestety klateczki tu lecą. To jest niemiłe w tej grze. Mam nadzieję, że w parcie drugim to będzie poprawione. Zobaczymy. Mówię, jeszcze tego nie odpalałem. Tak naprawdę to od tego poziomu czwartego w kanałach yy, to nagrywam już to ciągiem, tak? Jeden z drugim odcinek. Bo to już wiem, że to już dużo rozrywki, rozrywki, rozgrywki nie zostało. Złapiemy dziada i klasykiem polecimy. Co ja się będę z nim pierdzielił? Patrzcie. No i nara, wszyscy. <laughs> Idziemy dalej. A, tutaj, dobra. W ogóle znowu słońce wyszło i znowu mi świeci prosto w monitor i niestety trochę gorzej widzę, zwłaszcza że gra jest dosyć ciemna. No dobra, chcesz pan na drabinki? To idziemy. Tu uciekasz? Proszę. Wszyscy na dół. Wysoko? No nie. Idziemy. Wystarczająco za to, żeby karki im skręcić, jak spadają. Następni widzę do wylotu. No dobra, chodźcie chłopaki. Widzę, że tak stoicie, to ja może zacznę zabawę. Uuu, panowie, nie rozkręcajcie się za bardzo. No tu mi trochę, tu trochę, tak powiem, zahasałem się. Ale nie ma problemu. Proszę bardzo.
Pyk.
It doesn't matter how many goons you throw at us, Underboss. Once we get through them, you'll be the next to fall.
Fajnie mogę go klepać. Nie mówcie, że on się zbagował. Bo... Halo. Panie kierowniku, idziemy. Czy ktoś jeszcze tu przeżył może? Chwila. Bo to może być, że ktoś jeszcze tu żyje po prostu i dlatego on nie ucieka. Się na przykład zbagował czy coś. No nie no, chłop się zbagował, ewidentnie. Panie. No bez jaj. Chodź tu. Nie wiem, co mam zrobić. Wrócę jeszcze i zobaczymy. Może się odbagował. A gdzie tam stoi jak te widły? Night Owl pierdoło, pomóż mu. Może ja go tam przepchnąć po prostu muszę gdzieś, nie wiem. Przepchnął do drabiny. Nie wiem, może się uda. No. Aż facepalma pierdzielłem, nie wiem, czy słyszeliście.
Show 'em what happened.
No idę, idę. Tylko nie baguj się już pierdoło. Może nawet dam ci raz wygrać.
It's your choice, mister. One way or another, you're coming with us.
No wreszcie, dzięki. Ziomuś.
Rorschach, we can't hit Underboss in the back. He's protected by his gear.
Widzę, że jest protected, ale on jest pierdołą.
Counterattack.
Idź sieroto i nie grzesz. Ej, wcześniej takiego czegoś nie miałem, żeby się tak zbagowało. W ogóle jakoś przy nagrywaniu tak się zrobiło, bo jeszcze w którymś trzecim chapterze tak się zrobiło, nie? Też tak było, że ten Night Owl nie mógł nam drzwi otworzyć. Ja mówię, kurde, co jest? Czy ja czegoś coś nie pamiętam, czy co?
Better brace yourself.
Dobra. A, bo on teraz przydupasów ma jeszcze. No dobra. Najpierw tych przydupasów.
Try and take out Underboss. Don't Worry about the rest of them.
Dobra, mamy dziada. Będzie uciekał? Pewnie tak. No jasne, że tak.
Grab Underboss. Don't let him get away.
A te przydupasy za nim? Dobra, to już chyba mój ziomuś sobie z nim poradzi. No nie mamy już żadnych tych. Tamci to mnie już nie interesują. A nie mogę wejść, muszę ich załatwić. Dobra. Chodźcie tu dwie pierdoły, tu jestem. Halo. Jej, jakie strzałowce. Już, idziemy tam. Już nie wiem, czy to mi się przyda. Pewnie nie, ale dobra. I tak to będę wyrzucał zaraz. Dobra, do finałowego stage'a się zbliżamy. Ale podobało mi się, że to się udało nagrać. Takie srogie przepchnięcie bossa do drabiny. Taką pomoc dla niego, lekką. Co ty nie powiesz? Ła!
You're grasping at straws, Underboss. Why don't you give it up?
Idź, idź, pierdoło ty.
Whoa! Look out for the flamethrower.
Dobra, po prostu trzeba tu przejść. I
Gotta get Underboss to come to us. Try to get him off balance. Maybe try to throw some henchmen at Underboss.
teraz trzeba tymi mopkami w niego rzucić. I to wszystko. I na tym polega praktycznie cała walka. No nic skomplikowanego, ale niech będzie. Huh.
Never mind the other guys. Take down Underboss first.
Rage'a użyję. Dobra, właśnie tam pierdoło. Nie! Nawet nie zdążysz tego miotacza użyć, koleś. Buh. To się kamera baguje, widzę. No pomóż mi ty sieroto, a nie tam stoisz. Ła. Już go nie mogę bić. Dobra, chodźcie, panowie.
Give it up, Underboss.
Czemu go nie bijesz?
The Saints flag football team is missing its tight end.
Halo. Ua, zapomniałem, że muszę odskoczyć. Dobra. Never mind. Nie bij mnie. Muszę sobie, muszę sobie zdrówko zregenerować. Jeszcze raz. Dobra. Chyba ostatni już. No dobra. Ta. Już do końca walka. To rage. Teraz jedziemy. Tyle.
Let's go, big man. You've got a lot to answer for.
I'm telling you, you got the wrong guy. The person you should be looking for is... Oh.
Amateurs. See anything?
Nothing. Whoever took out Underboss is long gone.
Why didn't he fire on us? We were wide open.
Obvious. We weren't his targets. Whatever just happened here, we've been played. Played hard. Rorschach's Journal, November eighth, nineteen seventy-two. Three innocent men dead. What's left of those two scumbags is still breathing. Tricky Dick is back in White House, and world is once again safe for democracy. But for how long? How long until day dawns when good men like Night Owl and I will not be there to do what's right, to turn tide? How long until darkness finally wins?
Tyle. Koniec części pierwszej tak naprawdę Watchmena.
Część drugą nie wiem kiedy nagram, pewnie kiedy będę miał trochę więcej czasu, ale myślę, że pierwszą już sobie wrzucę. Ewentualnie zrobię potem update parta drugiego, tak żeby cała gra była w jednym ciągu, bo wydaje mi się, że część druga będzie po prostu kontynuacją, bo to jest, jak widzicie, jaki trochę cliffhanger został na koniec nam przedstawiony. No ale cóż, na ten moment to tyle. Gierka nawet spoko. Chociaż nie wiem, czy warta tych... Nie no, w sumie siedemnaście złotych, no. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Odpowiedzcie sobie sami. Dwie godziny gry wychodzi jakieś, przynajmniej przy pierwszej części. Jeżeli chodzi o całość, to jakieś pewnie cztery godziny. No i trzydzieści pięć złotych. No to już tak gorzej trochę wypada, nie? No ale nie wiem, co kto lubi. W każdym razie dla mnie gierka nawet spoko. Polecam. Jak ktoś lubi takie beat'em upy, chociaż niezbyt skomplikowane, nie oszukujmy się. A na razie to tyle. Trzymajcie się. Na razie.